No to jesteśmy na miejscu. Aura, jak widać, się zmieniła. Pruszy. Śnieżek. Ale ogólnie jest ciepło. Cóż, dzisiaj spróbujemy posprzątać jeszcze po sezonie wędkarskim. Tutaj do maja to już wędkarzy na tym akwenie nie użyczymy. Chroniony. Także bez zbędnego gadania rzucamy. Zobaczymy, ile koszyków jeszcze wyjdzie. I bodajże <clears throat> szósty rzut przynosi nam dopiero pierwszy koszyk. Dobra, czyścimy go i rzucamy dalej. Coś większego, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Bardzo obrośnięte. Mega stare. Długo, znaczy mega stare. Długo w wodzie prze, przeleżało.
Takie coś. Nie wiem, co to mogło być. Rozsypało się to trochę. Z drugiej strony było takie samo, tylko się rozsypało. Nie spodziewałem się, że to się rozsypie. Spróbuję powyciągać te resztki, chociaż wątpię, żeby się udało. Pewnie gdzieś spłynęły. No ale spróbuję. Dobra. Do następnego. Tym razem mamy kawałek pręta zbrojeniowego. O! Proszę bardzo. Kawał żelastwa. A tutaj na nim taki haczyk. Złoty. Szkoda, że nie złoty kolczyk. No tak, ale co by tu robił kolczyk? O, jeszcze plecionka jakaś. To weźmiemy ją, co by tu się nic w nią nie zaplątało. Żywego. A to do grubego złomu będzie. Mamy jakąś ciekawostkę. Pewnie jakiś, jakaś, no, barka zgubiła. Tu jakaś podziałka. Tu też. A, chyba tego nie ruszę. A nawet na, na pewno skorodowało. No ciekawe. Jakiś przyrząd do pomiarów jakichś. Ciekawostka, powiem wam. Nie wiem, szablon czy co?
Dobra, rzucamy dalej. Tu z nabrzeża idzie coś cięższego. Znaczy spod nabrzeża. Zobaczymy wspólnie, co to. A, takie jakieś pręciory. Na gruby. Natychmiastowa segregacja. <laughs> To to wygląda jakby jakiegoś siłownika. No ale swoje waży. I tu jeszcze dodatkowo dwa mniejsze. Chociaż to też? Też. No dobra. Lecimy dalej. Dwie rurki antysplątaniowe. Koszyki albo zostały, albo wyciągnąłem je już wcześniej kiedyś. Kurczę, coś nie mogę się wstrzelić tam w ten zaczep, gdzie tych koszyków mnogo było. A to jeszcze jakiś haczyczek taki ciupeńki. Dobra, próbuję dalej. Taka łycha. Nierdzewka, ale bez żadnych sygnatur. No powiem wam, że teraz ustrzeliłem coś mega ciężkiego. Idzie pomału, oby tylko tego nie zerwać. Idzie, ale kurczę topornie. Naprawdę ciężkie. Chodź, chodź tu maleńki. Tu może bliżej. W razie W tu będzie łatwiej wyciągnąć.
No i co? Kurde, zaczepiło się. A, puściło, no. O, coś tam się zaczepiło. Cholercia. Dobra, będę próbował. No i się udało. Taki wielki pręcior. Ale dziś to ja go nie zabiorę. Bo oczywiście nie mam przy sobie. Tu jeszcze jakieś magnetyczne te. Nie mam przy sobie. No, mów. No flexa nie mam, no. Także wrzucę tu w krzaciory i przyjadę po to. Ładna waga. Ale zaczepów tylko jeden tu jakiś widzę. Dobra, obczyszczę to i w krzaciory. Jednak zabiorę to dzisiaj. Dało się to w miarę skompresować. Także biorę dzisiaj od razu. Jest drugi koszyk. I element od paska, który się zresztą właśnie rozleciał. Stan ładny. No tak, jeszcze mi to. Jeszcze tutaj trochę porzucam i mam zamiar się przenieść jeszcze pod most. Zobaczyć, czy tam spinningowcy nie pogubili gumek, tudzież jakiś blach. No to taka ciekawość. Jeden, drugi. I nawet nie połączone ze sobą. Dwa kluczyki.
O, proszę. Tu nawet jakiś brelok jest. Czyli ktoś miał od Mercedesa, proszę bardzo. Ktoś miał problem chyba później odjechać z rybek. O, ten to już, proszę bardzo, się rozleciał. A drugi. Tu mamy tylnią część od tego breloka. Mercedes, proszę bardzo. Ale naprawdę już parę ładnych lat tu musiało przeleżeć to. Co to za stworzenia tu? Idź do wody. No, pyk. O. No to ciekawostka. Fajnie. Mamy gumeczkę. Kopytko. Doczyści się. I gumka powinna być jeszcze dobra. No jak nie było, to nie było, a teraz proszę bardzo. Jaka śliczna. Śliczna. Na stalce. Tegoroczna. Znaczy z tego sezonu. Hak jeszcze w ogóle bez korozji.
No, bezapelacyjnie fant dnia. Jak do tej pory. Piękna rybka. Ale na sandacza, kurde, ze stalką? Chyba że za szczupłym ktoś tu chodził. Nastąpiła zmiana miejscówki. Drugi rzut. I taki zestaw. Drucik i dwie gumki. Malutki twisterek i taki kopytko. Obiecująco, że tak powiem. Czyli rzucamy na tamten zaczep. Oczywiście pod wodą wy go nie widzicie. Ja też. Kawał żelastwa. Nie wiem, jak to się stało, ale padła mi kamera. Bateria. A tymczasem kolejna gumka. Do, dozbrojona taką kotwicą. Dobra, to już będę czyścił w domu. Do następnego. Dwie blachy wędkarskie. Raz i dwa. Całkiem świeży sygnalizator brań. Nada się do dalszego użytku. Zaraz będę kończył, bo to nagrywanie telefonem to, to nie to samo. I to będzie najprawdopodobniej ostatni fant dzisiaj.
Koszyczek kompletny razem z, z tą rurką antysplątaniową. Jeszcze wykonam parę rzutów, ale jak nic ciekawego nie będzie, to już widzimy się na podsumowaniu. No i nic ciekawego więcej nie wpadło. Podsumowujemy się. Trochę złomu. To różowe to oczywiście z brzegu. Śmieć. No i co? Łyżka. Raz, dwa, trzy koszyki zanętowe. Sygnalizator brań. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć gumeczek. Pięć gumeczek. Te kluczyki do Mercedesa, ciekawostka. To to nie wiem do czego to z tą podziałką tutaj. No pewnie do może do, do, do obliczania, nie do obliczania, tylko do wyznaczania jakichś cięć czy coś, nie wiem. Dobra. To by było na tyle. Wszystkiego dobrego życzę w nowym roku, oby był lepszy niż ten, który niedawno się zakończył. I zdrówka, a ja spływam. To do zobaczenia.